Witam wszystkich w niedzielę. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki szybki filmik, tylko pokazujący, że ogarnąłem drugi zasilacz, zrobiłem. Ten robiłem wczoraj, pięknie zrobiony w obudowie, gotowy do założenia od ręki. Dzisiaj zrobiłem ten zasilacz, który miał tutaj, słuchajcie, ten jeden kondensator wypadnięty. Pięknie tutaj porobiłem ścieżki, polutowałem to. Kondensator się trzyma perfekcyjnie. Dodatkowo wymieniłem 3 kondensatory tutaj, słuchajcie, te filtrujące te wyjście 24 V. I powiem wam coś takiego, tu są te stare kątki, spuchnięte totalnie do wyrzucenia, utylizacji. I kurczę, zastanawiam się nad jedną taką rzeczą, bo ja tutaj widzę na tej płytce jeszcze dwa miejsca na kondensatory, których producent tutaj w ogóle nie wykorzystał. I takie pytanie do ludzi, którzy znają się tak naprawdę na elektronice, czy jakbym wlutował tutaj dodatkowo jeszcze dwa kondensatory, mam ich troszeczkę, bo kupiłem, to czy bym poprawił te filtrowanie tutaj na wyjściu, byłoby jakby bardziej wygładzone, stabilne? Jakie jest wasze zdanie na ten temat? To tyle w tej kwestii. No i słuchajcie, szybciutko sobie podłączymy ten zasilacz do zasilania 220 V. Żeby wam pokazać, że on działa, zmierzymy sobie napięcie na wyjściu i na tym praktycznie zakończymy filmik, ale pokażę wam jeszcze małego bonusa na koniec. Także robimy testa. Tak działa. Bierzemy sobie mierniczek w rękę, stawię 60 V i teraz na wyjściu on ma 24-28 V. Czyli działa perfekcyjnie. Gotowy teraz tylko do złożenia do obudowy. Niestety nie złożę go kompletnie, ponieważ nie posiadam tutaj tej osłony, także będę musiał to dopiero zrobić jakoś w pracy. No i na koniec odłączyłem zasilanie, dioda wygasła. Na koniec bonusik. Jeżeli ktoś czeka na filmik z następnej części, z naprawy tego zasilacza od tego paleciaka, to słuchajcie, kupiłem tutaj taki zamiennik i on zostanie wlutowany tutaj zamiast tego, co był. I powiem wam tak, że ważne są wartości takiego zamiennika, czyli napięcie jego, rezystancja, jakaś tam, kurde, nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło, to w datasheetie piszę, dokładne są informacje. No i jeszcze jakie on może wytrzymać obciążenie. Tutaj domyślnie był w tym zasilaczu włożony taki tranzystorek, co ma w specyfikacji 2 ampery, ten ma 6 amperów. Także powinien ten zasilacz ruszyć, jeżeli to jest naprawdę tylko wina tego elemenciku. Także czekajcie na następny filmik. <laughs> Jeżeli uda się uratować ten zasilacz, no to będzie już fajnie. Jeszcze tutaj będę musiał oczywiście wlutować sobie rezystora, który uległ spaleniu właśnie przez Ten układ, który był całkowicie zwarty. Także to będzie na tyle, nie przedłużam, 3 minuty filmik. Wrzucę jeszcze zdjęcia na chomika tego zasilacza, jakie robiłem. Dodam jakieś tam informacje o nim, także w przyszłości będzie można sobie zaczerpnąć informacje, jeżeli coś by się działo. Także pozdrawiam, miłej niedzieli, trzymajcie się.